Czy wciąż zastanawiasz się, jak dotrzymać swoich postanowień noworocznych dłużej niż przez dwa tygodnie? Przeczytałem niedawno bardzo ciekawą książkę autora Zig Ziglara o potędze wyznaczania celów, w której autor porównał w jej wstępie życie do baru samoobsługowego. Wyobraź sobie, że wybierasz najpierw, co chcesz zjeść, następnie cieszysz się posiłkiem, a płacisz dopiero na końcu. Ziglar już na samym początku pokazuje, że w realizacji postanowień działa to odwrotnie. Najpierw wkładasz wysiłek, a dopiero potem czerpiesz przyjemności. To jak w codziennym życiu. Najpierw uczysz się i pracujesz, by później osiągać ze swoje założone cele. Weźmy na przykład rolnika, który najpierw przygotowuje pole, sieje i pielęgnuje rośliny, a dopiero po miesiącach zbiera plony. Moi drodzy, nadchodzi rok dwa tysiące dwudziesty piąty i myślę, że to doskonały moment, by zastanowić się nad swoimi wyborami i kierunkami, w których chcemy podążać. Jeżeli interesuje Cię temat wyznaczania celów i chcesz, żebym podzielił się nim z Wami, to po prostu napisz i poinformuj mnie o tym, a postaram się coś ciekawego dla Was przygotować.